Hej, z tej strony ja, Antek, i dzisiaj będziemy grali samym. Teraz pytanie szybkie, czy on się zgodzi? Zgodzi, super. Więc gramy.
Time for an argy-bargy!
Chłopie, dawaj, okej. I runda zaczynamy. I zaczynamy.
Time to show the kids. Put up your dukes.
Dobra, jak nie, to nie. Gramy. Gra jest odpalana i okej. A tak w ogóle jest już nowy update. Sezon 22. Niestety anime.
Playtime's over, kids.
Nienawidzę tego. Nienawidzę skinów. Nie licząc oczywiście do Spike'a, bo to moja ulubiona postać. Jedna z ulubionych.
Roll with the punches. In your face. Playtime's over, kids.
By się przydało po to pójść. Run.
This one's for Bill. Playtime's over, kids. Bang out of order, mate. Playtime's over, kids.
Dobrze, chodź, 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 chodź. Cię tylko raz chcę uderzyć.
Kidney punch.
Dzięki.
Kidney punch.
Niech się cieszy, że ja nie mam gadżetu. Gadżetu.
Sam's hammer. Undefeated brawler.
Nie.
Gloves are off.
Wracaj tu. Niedługo będziesz Dark Angel Colt.
Hammer.
W sumie nie tak niedługo, 24 grudnia.
Put up your dukes.
Jest dopiero dzień Brawl Talku. Second.
Time for an argy-bargy.
Second.
Dobra, więc będzie Edgar. Dostanie hiperdoładowanie jeszcze Miko, Leon. Chwila. Dynamike, Leon, Edgar, Leon, Dynamike, Miko, Stu?
Playtime's
Nie, chyba nie. Nie pamiętam wszystkich postaci, ale pamiętam większość. Nie wiem, kto tam jeszcze mógł być, no ale szkoda, że nie sam.
over.
Wielka bitka, którą wygrałem oczywiście ja, bo nikt inny nie mógł.
Playtime's over.
Dobra, bierzemy.
You're having a laugh.
Nie, nie, nie.
Playtime's
Nie umierać. To jeszcze nie ten wiek. To jeszcze nie ten wiek, jak coś chcę dodać. Run. Dobra, idziemy. Czemu ja tam mogę tak zrobić? A nie, bo tak można zawsze. Ale wiesz o tym, że zaraz będę mógł użyć ulta. I już będzie po tobie. Ej, kto wygrał? Teraz kto wygrał? Czemu on? Czemu? Pytam się czemu. Dzisiaj wbijamy 4000. On ma już 5000. Dobra. A jak ten drugi? 10 tysięcy, no to jeszcze więcej. Bo gratuluję kupli. Jak coś jeszcze to oglądacie jakimś cudem, to gratuluję wam. A no tak, to ten skinek fajny. Sobie z Squeakiem teraz pogram na przykład. Dla odmiany. Jedna dziwna postać, podobna do Loli i nie wiem jaka rzadkość. Ogólnie Kit jest legendarny, jak co powiem. I oczywiście na tym koncie ja go, jak będzie dostępny, to ja tam, gdzie się zbiera kredyty, wybiorę jego. I będę miał Kita, nie martwcie się. Mam nadzieję, że zdążę. No chodź, Max. Giesz. Kurde, próbuję ja tym ugrać. Dobra. No chodź. Proszę, traf. Wygrywamy. Nie przegrywamy. No i super, i wygrywamy. I tak przegra. Więc po co mu chciał uciekać? Co ona tak stoi?
Dzięki. Dobra, teraz gdzie jest ta druga postać? Może tam? Nie ma. To sobie tu poczekamy. Ui. Gdzie on jest? I wygraliśmy. I teraz otwieramy dwa stardropy. Super rzadki, super rzadki. Ktoś ma nick 666. Dobrze, więc gramy, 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 Bonnie. Chuck. Bać się tylko Chucka. Nie wiem, czemu akurat Chucka się boję, no ale okej. Kurde. Dobrze, więc gramy. Kurde. A, jeden atak się przydał, okej. Dobrze, tak mogę? Tak, a tak mogę? Nie. No traf mnie teraz. No traf mnie, Mądlaro. Dobra. Dobrze. Dobrze, wiem, gdzie osoba jest. W tamtą stronę poszła. I wygraliśmy znowu. Dziękuję. Dzisiaj wbijamy 4000 pucharków. Będzie nowy tryb 5 na 5 też. Co tam jeszcze było? Taka Miko ogólnie ma fajnego ulta, ale Kit jest na blisko, tak podobny do Baza jest bardzo. Buzz i Sam bardzo podobni są. Chodzi mi, że atak zwykły do Kita.
I atak zwykły do Kita. I jeszcze oprócz Kita samego, ten atak zwykły, to on ma jeszcze jeden taki fajny atak, że ulta ma, że on się przyczepia do wrogów i im zadaje HP, a przeciwnik nie może go zabić. I to jest o tyle fajne. I tak samo jest z na przykład jak grasz 3 na 3 albo 2 na 2, 3 na 3 albo po prostu duo, to ty jak na przykład twój teammate ma na przykład 1000 HP, to możesz się do niego się przyczepić i go leczyć. I chyba z tego co wiem siebie też. Więc się cieszę. Nie patrzę na tą emotkę, którą rzuciłem. No teraz gdzie ona jest? A tam. Siema Rosie. Rosie, Rosie, Rosie. Rose Charlie. Uwaga, bo nas goni Rose Charlie. Niepotrzebnie używałem ulta. Potrzebuję jeszcze 5 razy wygrać i mieć pierwsze miejsce. Więc gramy dalej sobie tą postacią, bo ją bardzo, bardzo, bardzo lubię. Czyli nasz Sam. W ogóle Miko jest... Ja nie wiem do jakiego duo jest Kit. Nie wiem do jakiego duo jest ten drugi zadymiarz, którego z rzadkości nie znam.
Playtime's over, kids.
Bo on na pewno epikiem nie może być. Wątpię, żeby był epikiem.
Sucker punch!
Dobra, żyjemy.
Over, kids. Get 'em, Jabbers! Champion! Gloves are off! Sam's hammer! Get 'em, Jabbers! Nice playtime's over, kids.
Kurde, no nie laguj.
Counterpunch! Playtime's over, kids.
Ale już przegram. Albo jednak nie przegram. Ja nie mogę się doczekać, jak ten karnet będzie wyglądał. Ja nienawidzę skinów anime. Nie, jeszcze raz, nie wiem, czy się powtarzam, czy nie. Ale nienawidzę anime. Anime no to jest najgorszy rodzaj skinów, jaki będzie w Brawl Stars. I akurat z tego, co wiem, jest fajny, ładny skin do Stu.
Kids.
Który jest ładnym po prostu skinem.
Roll with the punches. Playtime's over, kids.
Chodź, Spajkuś. Szukamy.
Sam's hammer. Counterpunch. Playtime's over, kids. I'm on the ropes. In your face. Sam's hammer. In your face. Playtime's over, kids. In your face.
Wygraliśmy.
Playtime's over, kids.
W sumie jak wybijemy te pucharki, to będziemy mieli na chromantyka. A ja chcę mieć jeszcze pozbierać samodzielnie, więc potem... Dobra, kupujemy sobie, nie wiem kogo będę chciał kupić jeszcze. Nie wiem. Tu. Tu sobie kupimy. Bo to jest taka postać. Dobrze, Rosę Charlie.
Time for an Archie Barkey!
No to teraz gramy dalej. Dobrze.
Sam's hammer!
Zaatakuję tak.
Gloves are off! Playtime's over, kids. Sucker punch! Get 'em, jabbers! Gloves are off! Playtime's over, kids. Gloves are off! Get 'em, jabbers!
Now you see how it's done.
Playtime's over, kids. It's a knockout!
Szkoda, że to nie daje je na przykład 1000 HP. W ogóle sam ma dużo HP, tak patrzę sobie.
Gloves are off! Playtime's over, kids. Get 'em, jabbers! Sucker punch!
Dobrze. Sam.
Playtime's over, kids.
Teraz gramy sobie jedną rundkę tą postacią. Ale dobra, gramy dalej. Teraz gramy i musimy wygrać.
Squeak to fajna postać. Okej, drugie miejsce może być. I ostatnią rundkę w tym odcinku zagramy Mortisem. I sobie kupimy nową postać, tylko jeszcze nie wiem jaką. Ostatnio ciągle chromantyków dostaję, zauważyłem. Nadal moim ulubionym skinem do Mortisa to jest Mortis w Challenge'ze. No ale dobrze. Dobrze, a jeszcze to. Dzień dobry pani. No chodź, jak jesteś taka mądra. Paniusio jedna. I wygrana, jesteś numerem 1. Sporo tego mam. Więc wybieramy sobie postać o imieniu
You better run. Spin, swing, and circus beans.
Fila.
Więc jeśli wam się spodobało, zostawcie suba i lajka w górę, pa pa.